Peter.
Hmm.
Nie jedz chipsów.
Jakie jest chipsy?
<laughs>
Fromage czy żeberka?
Totalnie inne, czaisz? Ty jesteś żeberką.
Na ciosy.
A, no to to jest najlepsza opcja. Bo powiem ci, żeberka są takie dobre na raz. One są dobre, ale bardzo się szybko przejadają według mnie.
Ty jesteś żeberką.
No ty jesteś kurwa zjebany, kurwa. No i tyle można podsumować twoją jakość życia. Znaczy jakość mózgu.
Tutaj Peter.
A w ogóle do mnie Marta się napisała, kiedy wyjeżdżam. Powiedziałem, że w piątek. Możemy się nawet napić.
Tutaj 40 na.
No dwa razy podniosłeś, z czego kurwa za trzecim cię musieli uratować, kurwa, życie.
Trzy razy. Ja trzy powtórzenia zrobiłem.
No ja słyszałem, bo tam jednego trenera znam, to ja z nim pisałem i powiedział, że kurwa spojrzał się w lewo, a tu Michael, pomocy!
To ja muszę do...
No i pomógł ci. Potrzebuję pistoletu. O, wystarczy, super.
Peter, jesteś dumny z siebie.
Potrzebuję pomocy.
W pokoju. Nie. Nie. Nie.
Potrzebuję pomocy, please, bo ja mam loła.
Peter!
O, zajebiście.
Tak?
Co ty robisz?
Zabijałem przeciwników.
Oszukuję. No to znajdę coś?
Mamy Spidermana.
Peter.
Na mnie idzie. Buduje się, jest dobry.
Dostał za 19.
Dostał.
Uciekł.
Obstrał się. Ale ogólnie mógłbym go nie zabić, bo on się dobrze budował.
No ewidentnie.
Custom jest średni.
Hej.
Ktoś strzela.
No do Mateusza. Dobrze.
Zabity.
Spidey.
Gdzie?
Tu.
Bo znika Peter. No, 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 idziemy. Regenerowali się, dawaj.
To tu jeszcze idzie. Dobra. D.
Zabity, ten co się odrodził. Tego co odrodzili.
Spidey znowu.
Znowu Spiderman. Oni chcą go odrodzić znowu. Mam go. Jeszcze odrodził, za skałą.
Oj, o lipka.
On jest za skałą.
Dobra.
Aha, czyli mnie słychać, fajnie.
Tu był, tu przeszedł.
No nie, no co jest?
Jest para została. Tu jest. Ona chce od tej strefy.
Jesteś sołtysem?
Tamten chłop wszedł do strefy normalnie. O, dobra. Wychodzą.
I tak dalej.
Ej, sorry, bo ja mam problem z netem i w ogóle nie mogę się poruszać. Teraz dopiero coś. Słychać mnie coś? Halo?
Tak, teraz się słychać.
No, nie wiem, coś internet tu szwankuje i musimy to ogarnąć tutaj z chłopakami, bo... Ale dobra, może rundę wygramy. No.
Nie wiem, jak się pierdolę.
Jest na drzewie?
Nie, gdzieś z boku.
Ja tam tego to jest. On jest na nie.
Poczekaj, niech on... O.
Aha. Dobra, jeden powalony.
Tak?
To już do... To czekaj, jeden. Dobra, Essa. Dobra.
O, fuck, tak, jeden jest na drzewie.
I jest, można grać bez internetu i wygrać.
To nice. <laughs>
Da się, da się tak.